Mamy 11 listopada 2023 rok. Święto Niepodległości. Flagę wywiesiłem jak prawdziwy sołtys i teraz wyjeżdżam na rozpoczęcie sezonu morsowego w Siemiatyczach. Od 10 lat jest rozpoczęcie sezonu w Siemiatyczach, robią zawsze 11 listopada. No i robią to z wielką pompą, uroczyście. Nagram film, porozmawiam z uczestnikami, sam wejdę do wody. Wziąłem ciężarówkę ze sobą, dlatego że jadę, że będzie nas jeszcze Morsy Kosianka, jeszcze będzie nas kilka osób, więc będzie się gdzie przebrać. O, wstawiłem tutaj takie ławki, wziąłem flagi swoje firmowe, nasze morsów i będę, no, normalnie tutaj morsujemy, o tam pod lasem. Będą się mieli gdzie przebrać. Także pokażemy, jak to wygląda. Pogoda jest niestety brzydka, ale trudno. Mrozu nie ma. Ciężko się morsuje, jak nie ma mrozu, ale myślę, że będzie sporo ludzi. W kupie siła. Jak jest dużo osób, to jest raźniej wchodzić do wody. No, przy okazji pokażę kawałek Siemiatycz. Tutaj w Siemiatyczach są trzy zalewy, pokażę je i w sumie w każdym można morsować, chociaż morsują w drugim przeważnie. W centrum jest rondo, kiedyś to był rynek taki. Teraz jest rondo z parkiem na środku, w parku fontanna, pomnik. O, tutaj na wprost jest Urząd Miasta w tym budynku, gdzie apteka. Trafiliśmy na zielone, więc szybko przemkniemy. O, tutaj jest pierwszy zalew, na którym są fontanny fajne, takie kolorowe nocą. Tryskają i świecą. No, widać, że pada deszcz. A tam jest taka kładka, jest, nie wiem, czy jest już ukończona, chyba tak. W tym roku powstała fajna kładka, tak jest ukończona i można biegać wokół zalewu pierwszego. Tu jest Mosir i stadion. No, piłkarze grają w piłkę, trenują. Jest dość prężny klub, Kresowia. Siemiatycze. Nie wiem, która to liga, ale okręgówka chyba jakaś kiedyś to było. No. Przynajmniej nie jest tu gorąco. A tutaj jest drugi zalew i w tym będziemy morsowali. Tam daleko widać już płonie ognisko i jest kilka samochodów. W poprzednich latach morsowaliśmy, rozpoczęcie sezonu było tutaj, na plaży miejskiej, a tutaj jest odgrodzona. Ale tu była ograniczona ilość miejsca, więc tym razem jedziemy tam dalej na tak zwany Sipel. Dla mnie to każda woda jest czysta. Przyzwyczajony jestem z dzieciństwa do kąpieli w takich różnych gliniankach, więc tutaj to jest luksus.
Widzę, że z tyłu za mną też jadą samochody, przede mną jadą, więc chyba nas będzie sporo. Chociaż mamy jeszcze pół godziny. Jest pół do drugiej, a rozpoczęcie imprezy jest o drugiej. Oho, ho, ho, ho. Są moje morsy. O, witamy, witamy, hello. Jest już sporo ludzi, jak na to. O, jest Wojtek, Emila, wiesz.
W końcu wchodzę. I
I Gosia,
I ja jestem
Małgorzata.
no, nowa morświnka, bardzo nam miło.
Małgorzata, tak. Tak, nowa. To znaczy mam zamiar, nie?
Nowa, ale kosiankowa.
Mam zamiar, ale już kosiankowa
Już kosiankowa prawie.
No to więc trzeba będzie jakoś ją, że tak powiem, ochrzcić.
prawie, tak. Tak trzeba będzie koniecznie. A plecak.
Idziemy zaakcentować swoją obecność.
Koniecznie, jak najbardziej.
Przynajmniej jest nas czworo, nawet gdyby więcej nie było, to w stosunku do ilości mieszkańców Kosianki i tak jesteśmy w czołówce.
Jest dużo nas.
<laughs> Idziemy powolutku. Hello, hello. Witamy, witamy, witamy. Cześć, cześć, cześć. O, tak wygląda brać.
Piątka.
Cześć, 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 cześć.
Witam, witam.
Cześć, cześć. O, popatrz, całują się nawet. No, to ja też.
Może się ty.
Hello. A to jest szef tego zamieszania. O, cześć panowie, cześć, cześć, cześć. Cześć. Cześć, cześć, cześć.
Cześć.
O!
Dzisiaj biało-czerwono.
Cześć, wszystkiego najlepszego.
Cześć.
A dziękuję bardzo.
O tak.
Dziękuję, że przyjechaliście.
Cześć.
Bardzo nam miło i przyjemnie, że chcecie być z nami dzisiaj w takiej chwili narodowej.
Cześć, cześć. Tu jest szef zamieszania, Marcin.
Szef wszystkich szefów, tak.
Szef, tak,
Szef wszystkich szefów, tak?
Zaraz po Zenku.
Marcin jest mechanikiem samochodowym i kiedyś kupował części w tym, w autozłomie, no, w autozłomie, tak?
Do tej pory jeszcze jeżdżą. Jeszcze do tej pory jeżdżą.
Nogą wciśnij, o. Ty, o. Morsy to jest brać. Taka jak motocykliści. Same uśmiechnięte buzie. O, witaliśmy się już?
Nie.
Wojtku? Wojtek to jest, wiesz, że tak powiem, stary mors i stary wędkarz. Tak, Wojtku, a powiedz, czy to rybom nie przeszkadza, jak morsujemy, nie?
Nie. To ma dobry wpływ.
Tak, o właśnie, to autorytet jest, wiesz. <laughs> Byle kogo nie pytamy.
Sezon to zależy gdzie.
Dziękuję. Jak masz na imię? Jula. Jula, dziękuję Jula. O, zobaczcie jak to wyszło. Fajnie. O, przywitamy się jeszcze z tym, co gra na organach. <laughs> Cześć, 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 cześć.
Witam, panie Zenku, witam.
Cześć. O, tego nagram ten, ty jesteś ładnie ubrany, cześć.
Stoicie jak ten, służba drogowa taka pomocnicza, na pomarańczowo.
Tak, tak.
Do zabiegowego zapraszam.
Do zabiegowego. Idź. Co ze strzyki dają? Leć do zabiegowego.
<laughs> Nie szczepimy się. To ja zobaczę, gdzie oni tam idą. O, chłopaki mają podobne czapki do naszych, no cześć.
Nie, do basenu.
Sama obsługa, brać ile wejdzie.
Zobaczymy, co tam dalej. A, to jest gabinet zabiegowy.
No nie, no.
Gdzie wasze szefostwo? Tutaj jest szef na lotnisku. No i co, bez dzika?
No, dzika nie, tylko niżej. O, dobrze. Dziwna sprawa, że wszyscy się uśmiechają, no nie ma tutaj smutaka. A to do mnie i dlatego, no. Jaka ładna pani fotograf jest. Super. Widzę parę znajomych twarzy.
Dzień dobry,
Dzień dobry, panie Zenonie.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja dzisiaj
serdecznie.
Z czego żyje sołtys?
sołtys żyje z YouTube'a niestety teraz. Cześć.
Co za czasy. Kiedyś żył z roli, a teraz z YouTube'a.
<laughs> To jest burmistrz. Burmistrz właśnie.
Pozdrawiamy wszystkich sołtysów, którzy żyją z YouTube'a.
Tak, tak, burmistrz tu jest dyrektor Mosiru i były i kierownik.
Witamy serdecznie. Mamy typowy strój morsa
Tak, pan no burmistrz nie morsuje, ale ogólnie burmistrz jest w porządku, bo toleruje różne, że tak powiem ci, różne wybryki, toleruje, sam zresztą ma jakieś tam hobby.
w lipcu. Wybryki.
O właśnie, a proszę powiedzieć, jak to wpływa morsowanie na ryby, bo burmistrz jest wędkarzem.
Nie jedno. Świetnie. Ryby uwielbiają na skórek morsów potem dojadać.
Tak?
To jest taki przysmak.
Raz, raz, raz.
A zwłaszcza tych morświnek, nie? <laughs>
Dobrze, kochani, żeby długo nie przeciągać, zapraszam tutaj wszystkich serdecznie na przody.
Żartu. Kochani, tak naprawdę bardzo się cieszymy, że kolejny raz możemy otwierać i sezon, i tyle osób się zbiera w Siemiatyczach. Chcę, żebyście wiedzieli, zresztą chyba wiecie, tak, że zawsze na nas możecie liczyć. Na mnie, na pana prezesa, na pana dyrektora Mosiru wspieramy we wszystkich działaniach, żeby nie przedłużać, bo woda stygnie. Także dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego, dobrej zabawy i co, zimnej wody. Dzięki.
Dziękujemy bardzo. Kochani, ja to długo nie będę przeciągał. Bez zbędnego pierdzielenia, ale tak. Nie.
Dobrze mówiłeś, dobrze mówiłeś. Krótko i na temat. Ja również. Bardzo się cieszę, że tyle klubów znajomych do nas przyjeżdża. Naprawdę, jest mi niezmiernie fajnie, że jesteście tu z nami. Cieszymy się. My do was też jeździmy, żeby nie było. Tak. Będzie teraz 10. zlot. Pan burmistrz obiecuje, że na grubo. Pan Goniewicz też. Pan Pyzowski też coś tam. <laughs> Także ma być na grubo. Zobaczymy. Także w styczniu się okaże. Śledźcie nasze te. Teraz tak.
Nie, to zanurkują.
Podziękowałem za przybycie, podziękowałem. Później pogadamy przy integracji. Teraz przebieramy się.
Piękny widok. Ale stół, ale stół. No to jest podlaska gościnność. <laughs> Tak wygląda podlaska gościnność. Kurczę, no. Ile by to trzeba wypić, żeby to zjeść?
Cały zalew.
Na pewno mniej <laughs> niż zjeść. Pasztety wstawiam.
O samym jedzeniu można odcinek nagrać.
Komu grochówka? Komu bigos? Żureczek.
<laughs>